Okej, no to już właśnie wróciłem po takiej krótkiej przerwie i teraz chciałem wam pokazać nowe moby. One są na razie w testowej wersji, ale za niedługo wejdą do Minecrafta. A to są właśnie te miedziane golemy. I też bardzo mi się przydadzą w domu, bo one w ogóle umieją tam porządkować rzeczy w skrzyniach. Może zaraz wam to pokażę, jak to działa i jakby mi się udało stworzyć golema. A na początku to muszę tak jak zawsze stworzyć narzędzia. No to za chwilę się widzimy. Mam w ogóle wrażenie, że jak tam pauzuję grę, to ona nadal wydaje dźwięki muzyki, więc nie wiem, czy to jest coś z nową wersją. No nie wiem, bo teraz gram tylko na snapshocie, więc nie wiem, czy to tak nie działa. Zupełnie nic nie wiem naprawdę. Ale miejmy nadzieję, że za chwilę się dowiem. Tylko teraz muszę gdzieś tutaj znaleźć kamień. O, jest. Będę mógł zrobić już kamienne narzędzia. To zrobię tutaj siekierę, łopatę i miecz, a kilof zostawię na razie ten, co mam. O nie, porozsypywałem sobie te patyki po ekwipunku. Nie wiem, zaraz to naprawię. Aha, tylko tak średnio starczy mi na cokolwiek kamienia. Na razie tylko na miecz, chwila. No to, ale jak mam tutaj ten kilofek, to wykopię. I chyba jednak zrobię kamienny, bo no bo by się tutaj w ogóle przydał ten kamienny do wykopywania miedzi, jeśli chcę zrobić miedzianego golema. Bo co to za miedziany golem bez miedzi? Chwila, co to miało być? A tak, to miała być łopata. No i trzeba będzie nazbierać desek, żeby zrobić nowy kilof, bo ten to już się chyba nie nada. Dobrze, mam już zrobione wszystkie narzędzia, to teraz czas znaleźć jakąś wioskę. Tylko gdzie ona jest? Nie wiem, przynajmniej na sawannie są jakieś wioski. Miejmy nadzieję, że jakąś znajdę, gorzej by było być na Badlandach. Okej, no to tutaj są te nowe kurczaki. No to nie wiem, i takich nie będę zjadał, bo pewnie w wiosce będzie siano. Jak nie znajdę wioski, to zjem te kurczaki. To wtedy nie będę miał wyboru, ale akurat brązowe łóżko to mnie kusi, a te owce są brązowe. Więc to się może przydać. Idealnie mam na łóżko, to już zrobię. A i tak tam jest wioska, nieważne. Brązowe łóżko jest najlepsze, więc sobie zrobię, żeby mieć na przykład swoje prywatne piętro, tylko dla takich jak ja. No i tak. Oj, no dodatkowo mam mięso. To może tam przy wiosce znajdę jakąś jaskinię, to wykopię miedź i kamień do pieca. Tak, tam jest wioska? Chwila, bo ja nie mogę przybliżać za bardzo, bo nie mam tego moda z przybliżaniem, ale tam jest wioska.
Okej, najem się, żebym mógł chociaż biegać potem. Pancerniku, no nie bój się, nic ci nie zrobię. Nieważne, pancernik się mnie boi. Ale to u nich normalne. Bo pewnie też dużo graczy ich bije. Albo zombiaków, to nic dziwnego, że się boją. Jakie tutaj są ładne ryby. Uwielbiam takie morza właśnie przy takich ciepłych miejscach. A najlepsze to jest przy pustyni, całe kolorowe. O, jest jedzonko. To ja sobie tutaj znajdę domek i zaraz się widzimy, jak będę próbował wykopać miedź. Okej, no na początku w ogóle udało mi się zbudować coś takiego. Gdzie to było? O, tutaj. To miało wyjść taras, a wyszło coś dziwnego. Nieważne. I tak jak chciałem tak zamieszkać najbardziej na środku wioski, to najbardziej podoba mi się chyba to miejsce. Bo tutaj jest tak dużo wieśniaków i jest jak dla mnie najprzytulniej. Ja co za bzyczenie. Aha, to chyba te krzewy ze świetlikami. Akurat to one to mi się podobają. To może się prześpię i właśnie tam jutro nakopię węgla. O, już jest jutro. Więc tam jest węgiel, to może trochę nakopię. Powinienem chyba jednak korzystać z mostu. Bo nigdy nie wiadomo, czy jakiś utopiec się nie trafi, który zauważy moje nogi i mnie zestrzeli. I tutaj mają nawet arbuzy, no to luksusowo. Ale teraz nie myślimy o arbuzach, tylko o tym, jak wykopać węgiel. No okej, no to 6 węgla, no to całkiem nieźle. Jeszcze tutaj tylko... Chwila, bo tutaj jest wielka dziura, to nie chcę, żeby tutaj taka była. Wieśniacy jeszcze w nią wpadną. No i tutaj łopatą wygładzić. No i ładna ścieżka, tylko jeszcze tutaj. No i ładnie. Jeszcze poszukam węgla tutaj, bo tu był. Jakbym tak się wspiął na dach i tu odkopał. Chociaż chętnie bym się postarał znaleźć jakieś miejsce nie pod ziemią z tą miedzią. Bo tak średnio lubię się zapuszczać gdzieś pod ziemię, bo nigdy nie wiadomo, co tam się czai. Szczególnie, że gram w mnóstwo strasznych modyfikacji i wiem, że nigdy nie jest dobrze tak robić. Ale okej, no to mam to. Mam tutaj węgiel, tylko nie mam patyków. Aha, świetnie.
Gdzie mogę znaleźć patyki? Aha, bo wszystkie zużyłem na drabiny, to dlatego ich nie mam. A gdzie je mogę znaleźć? Nie mam pojęcia. No tam, w wiosce. No, to znaczy tutaj po prostu obetnę jedno z tamtych akacji. Jest, nakopałem trochę akacji. Teraz mogę zrobić patyki. Tylko muszę tutaj na dół zejść, bo na dole to zostawiłem. Okej, no to teraz będzie łatwiej. I 7. To może jeszcze dam tutaj. Muszę zrobić 3 patyki. O, i będzie, i pięknie. 28 pochodni. I też fajnie by było wziąć żelazo, tylko nie będę teraz utukiwał golema, bo to tak niesympatycznie. No to się powinno brać skądś inąd. Nie wiem skąd. Ale byleby nie tłuc golema, bo on cię tylko chroni. Jak jestem głodny. O, delfin. Mógłby mi pomóc, ale nawet nie wiem jak. Nie wiem, jak delfin miałby mi pomóc. Więc chyba mi nie pomoże, niestety. Nieważne, pasowałoby się gdzieś wybrać, żeby znaleźć miedzianego golema, a nie powinno go być w wiosce? Może powinien być w wiosce, ale go nie ma. Więc gdzie by tutaj mogła być jakaś miedź? Miedź może być na jakichś wyspach albo w kamieniu. Często jest dość łatwo spotykanym surowcem, więc nie wiem, dzisiaj nie mogę jej znaleźć. Normalnie to by się ciągle rzucała w oczy, ale jak jej potrzebuję, to nie. Byleby nie trafić na utopca. Dlatego teraz tak skaczę i wyskakuję, bo nie chcę na niego trafić. Jest węgiel kolejny, ale nie widzę miedzi. To będę miał więcej pochodni. Wtedy może prędzej pójdę do kopalni. Ale to chyba już naprawdę w ostateczności. No naprawdę nie chciałbym tam schodzić gdzieś głęboko, bo w kopalni są często dziwne dźwięki.
No więc nie wiem. Po prostu tutaj się rozglądnę na brzegu. Czy to jest jakaś fajna miedź? No nie ma ani fajnej, ani nie fajnej. O, jest, jest, jest! W końcu. I zbiorę jeszcze trochę kamienia. A nie, już mam wystarczająco kamienia na piec. I węgielek. Nie wiem, ten węgiel będzie się ciągnął w nieskończoność. Nieważne, wracam i robię piec. Za chwilę się widzimy. Okej, ta miedź się tutaj przepala, to ja sobie trochę poczekam. Chociaż nie wiem, czy tutaj od razu nie mam miedzianego golema. O, to się opłaca, to się opłaca, żeby za zgniłe mięso dostać. Tak samo jak za węgiel mogłem też coś dostać. Może będę przepalał na deskach? Zamień węgiel na deski, bo ja tutaj muszę uważać z tym węglem, żeby go nie zniszczyć. Bo tam ten jeden wieśniak handluje za węgiel szmaragdem. Mam wrażenie, że ci wieśniacy mają nieopłacalne oferty, czasem dla siebie, a czasem dla graczy. Nie no, złym narzędziem to zrobiłem, powinienem to zrobić motyką, ale nie mam, nie robiłem motyki. Może kiedyś tam zrobię. Ale chwila, gdzie on handlował? On tam handlował, w tym domku. No to powiedz mi, chłopie, czy masz dla mnie jakąś ofertę? No nie ma, no poszedł se. Tam jest. To ja mu mogę dać trochę węgielka, on mi szmaragda. No świetnie, 15 węgla trzeba było. Ale tutaj jest węgla co niemiara, więc nie będzie trudno. I teraz sprawdzę, jak zrobi się 5 obrażenia, to daje. A, te rzeczy nie są lepsze. Ale przyznam, że na przykład taka czapka to by była fajna, tak sobie spróbuję. No dobrze, no może nie daje za dużo, ale to mi wystarczy. Zobaczę coś bardziej zaawansowanego. Dużo tutaj można, dużo się z tą miedzią zmieniło, ale przypominam wam, że to jakby co jest na razie snapshot. Bryłka miedzi. Nie, nie chcę bryłki miedzi. Miedziana siekiera daje 9 obrażeń. 0,8. Nie, one są porównywalne z kamiennymi. To nie ma co robić. Jakby tak zrobić. Może potrzebny jest blok miedzi.
Okej, już zrobię blok i sprawdzę, co można z niego. Nie wiem nic o miedzianej skrzyni. Może się dowiem. Może trochę wyprodukuję rzeczy, bo nie chcę was z tym zanudzać. No nie, no. Starczyło mi miedzi tylko na jeden blok. No i nie wiem, co teraz. Może sprawdzę, czy coś się więcej odblokowało. No, kraty, no nic ciekawego. Skowanego bloku też nie chcę, bo jest tak średnio mi potrzebny. Miedziane kraty to się przydadzą. Wiem, że może trochę marnuję to na takie rzeczy, ale mi się podoba. To nie jest marnowanie, to jest ciekawe wykorzystywanie. Może tak by ogrodzić tym wioskę, to by było porządnie. O, na przykład tutaj, żeby żaden intruz tutaj nie wchodził. Ani żaden nieproszony gość. No i to jest porządna miedziana wioska. Ma nawet kolory miedziane, to jej się przydadzą takie miedziane kraty. No ładnie, można by powiedzieć, że ładnie. Nie wiem, może nie aż tak, ale ważne, żeby było jakoś. No jest świecąco, to ładnie, no. Tak. Ale ja muszę znaleźć tutaj jakąś miedź. Może tutaj po drugiej stronie będzie. Jest żelazo, co się przyda. To jest tam dobrze po drugiej stronie. Ja mam odstraszające pochodnie. I jest. Dobrze, i jest jakaś miedź na górze? No nie no, są tylko takie... No jest tylko węgiel. Ale bardzo mi się przyda, bo pohandluję sobie z tamtym kolesiem. Nie wiem, no to już chyba będzie koniec na dzisiaj. Więc po prostu zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.